Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Czy łatwo jest być uczniem Chrystusa? Dzisiejsza Ewangelia opowiada o tym, jak uczniowie nie za bardzo rozumieli szereg słów, pojęć, obrazów, cudów, które Chrystus dokonuje. Chrystus jednak okazuje się być ciągle swoistego rodzaju pedagogiem, który wyjaśnia im wiele rzeczy, ale czasami jak gdyby traci cierpliwość. Niełatwo jest być uczniem kogoś, kto przerasta mnie o całą głowę, kto czyni rzeczy, których ja nigdy uczynić nie mogę i mówi słowa, których ja do końca zrozumieć nie potrafię. Tak było rzeczywiście z uczniami Chrystusa. W dzisiejszej Ewangelii, w rozdziale ósmym Ewangelii Świętego Marka, Chrystus usiłuje przestrzec, przestrzec uczniów przed kwasem faryzeuszów. Rozpoczyna swoją przemowę, a ci w najlepsze rozmawiają o tym, że właśnie nie zabrali ze sobą chleba, jedynie jeden bochenek. No więc, no więc z przemowy, która miała na celu wymiar, wymiar duchowy i zarazem ostrzeżenie przed rzeczywistością, która może ich zniewolić, odprowadzić samego Boga, apostołowie <laughs> sprowadzają cały dyskurs, cały problem do bardzo konkretnej rzeczy. Nie mają chleba i to ich najbardziej przejmuje. I wtedy Chrystus wyrzuca im brak zrozumienia. Brak zrozumienia, ale nie brak zrozumienia Jego słów, ale brak zrozumienia Jego czynów. <clears throat> Odwołuje się też do ich braku zrozumienia, cytując fragment z księgi proroka Izajasza. Oto macie oczy, a nie widzicie? Macie uszy, a nie słyszycie? Ten cytat, fragment z księgi proroka Izajasza uświadamia nam, czytelnikom, że Chrystusowi chodziło o to, że uczniowie, widząc wielkie dzieła, które czyni Chrystus, rozmnażając chleb, nie rozumieją tych dzieł, lecz troszczą się znowu o tylko i wyłącznie ten chleb powszedni. Innymi słowy, zatrzymują się na znaczeniu materialnym, a nie przechodzą do rzeczywistości duchowej, do której wychowuje ich Chrystus.
Rzeczywiście Chrystus wypomina im, zadając pytanie, czy już zapomnieliście, czy nie pamiętacie, ile koszów ułomków pozostało po tym, jak rozmnożyłem pięć tysięcy chleby dla pięciu tysięcy osób? Apostołowie mają świetną pamięć, oczywiście, mówią dwanaście. I dalej zadaje drugie pytanie w podobnym charakterze. Czy pamiętacie, ile pozostało koszy ułomków po tym, jak rozmnożyłem chleb dla czterech tysięcy osób? I ci pamiętają doskonale siedem. I dalej Chrystus z wyrzutem w głosie dodaje, jeszcze nie rozumiecie? Oczywiście to przywołanie ilości koszów, które pozostały po rozmnożonym chlebie przez Chrystusa, przypomina nam i uczniom ogrom cudu, jaki dokonuje Chrystus i że On ma w sobie moc i władzę zatroszczyć się również dla apostołów o ten chleb ziemski. Natomiast apostołowie nie zrozumieli jeszcze, że w Chrystusie jest ta moc, która przestaje kazać im samym troszczyć się o chleb ziemski, a kieruje myśli ku zbawieniu człowieka. W ostatecznym wymiarze wiemy, że apostołowie wcale nie byli, jak ten przykład nam pokazuje, lotnymi uczniami. Niemniej jednak mieli jedną cechę. Pomimo tego, że wiele rzeczy nie rozumieli, pozostali przy Chrystusie do końca. I później, w momencie zesłania Ducha Świętego, wiele rzeczy zrozumieli, których wcześniej nie potrafili zrozumieć, tego wymiaru duchowego chleba, który zstąpił z nieba, ze względu na ograniczoność ich własnego ludzkiego jedynie rozumowania. Dlatego, kiedy wsłuchujemy się w dzisiejszą Ewangelię i widzimy tak dosyć dużą bezradność apostołów, jeżeli chodzi o zrozumienie cuda Chrystusa, nie, nie zapominajmy o tym, że również apostołowie mieli trudności ze zrozumieniem Chrystusa. My mamy też być może nasze własne trudności, często nawet ze zrozumieniem naszego dnia codziennego, naszych czynów. Często nie potrafię sobie wytłumaczyć, dlaczego tak czy inaczej postąpiłem, czy postąpiłam. A tutaj Chrystus wyprowadza nas na wyższy poziom, na poziom ducha, na poziom niematerialny, w którym ostatecznie dokonuje się nasze zbawienie. Należy jednak podkreślić, że pomimo tego, że apostołowie nie rozumieją, to Chrystus im mówi, jeszcze nie rozumiecie.
Czyli z drugiej strony zakłada, że jednak nadejdzie czas, kiedy zrozumieją, kiedy otworzą się im oczy i uszy i zobaczą rzeczywistość, kim rzeczywiście jest Jezus Chrystus i usłyszą da, przez dar Ducha Świętego najgłębsze tajemnice, które w Jezusie Chrystusie się znajdują i które później zaczynają głosić. Także prośmy przede wszystkim w kontekście dzisiejszej Ewangelii o dar zrozumienia. Dar zrozumienia słów i osoby Jezusa Chrystusa. Ale nie tylko dar zrozumienia umysłem, ale da, o dar zrozumienia czynem, czynem. Bo dopiero słowo, które, słowo Chrystusa, które przeradza się w naszym życiu w czyn, ma moc zbawienia. I wiemy, że Chrystus może to zrobić i to czyni. Otwiera nasze umysły, otwiera nasze uszy, nasze oczy na Jego obecność, pod warunkiem, że ku Niemu się zwracamy, że potrafimy przed Nim się uniżyć, uklęknąć i ku Niemu podnieść oczy i na Jego słowo otworzyć uszy. Bądźmy więc dobrej myśli. Wiemy, że apostołowie długo uczyli się tajemnic o osobie Jezusa Chrystusa. My też przez całe życie, jeżeli jesteśmy dobrymi uczniami, którzy troszczą się o lepsze poznanie Jezusa, Pan Jezus nam te uszy serca i oczy serca na pewno, jeżeli już nie teraz, to w przyszłości otworzy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.